Zaczną obowiązywać w przyszłym miesiącu, ale my już jesteśmy gotowi na ich wprowadzenie, więc czas iść dalej, prawda? Cóż, wszyscy tutaj dorastają w otoczeniu pyszności. Och. Mój. Mój.
I don't know about you, but I'm very excited for this new product. In fact, um, I, I tried it yesterday and it's wonderful.
Wiem o tobie, ale ja jestem.
It goes, it has a nice scent to it.
Dotyczy tego nowego produktu.
It feels like clean. The instructions are there.
Faktycznie, wypróbowałem to wczoraj i jest wspaniałe.
We'll talk a little bit about that more.
To idzie, ma przyjemny zapach.
But I do have a surprise for you.
Czuję się czysto.
First of all, I want to thank all of you that are joining us for the first time.
Instrukcje są tam, ale powiemy o nich nieco więcej.
We really appreciate you taking the time to learn more about our company, to learn more about this wonderful opportunity.
Ale mam dla ciebie niespodziankę. Przede wszystkim chciałbym podziękować wszystkim, którzy są z nami po raz pierwszy.
And we are very grateful to have you here with us. For any further questions you may have, you can go ahead and go to our website at neumi dot com, or you can even contact the, uh, member that introduced you to, uh, to this.
Bardzo dziękujemy za poświęcenie czasu na zapoznanie się z naszą firmą i tą wspaniałą okazją. Bardzo dziękujemy za Państwa obecność.
And I have a surprise for you now that we're gonna close this opportunity meeting.
Na wszelkie pytania chętnie odpowiemy na naszej stronie internetowej neumi kropka com, neume kropka com.
I have a wonderful man that's sitting right next to me, and he's gonna close out this opportunity meeting.
Możesz też skontaktować się z osobą, która Cię o tym poinformowała.
You are all welcome to stay on for the rest of the event, but this first half was dedicated specifically to you that are learning about Neumi for the first time.
Mam dla Ciebie niespodziankę, bo już zamykamy to spotkanie. Obok mnie siedzi wspaniały mężczyzna, który zakończy tę okazję spotkaniem z Wami wszystkimi.
So I'm gonna introduce you to a good friend of mine.
Zapraszamy do pozostania na miejscu do końca wydarzenia.
He's gonna take a few minutes to greet you.
Ale pierwsza połowa była dedykowana specjalnie Wam, którzy po raz pierwszy poznajecie mnie na nowo.
Hello there. I'm Steve Scott, and uh, I have the joy of being the founder of Neumi and uh, the founder of um, of this whole movement, basically.
Przedstawię Wam mojego dobrego przyjaciela, który poświęci tylko chwilę, żeby się z Wami przywitać. Witam.
And it is a movement. It's pretty amazing. Uh, I understand that I'm gonna be on a little bit later.
Nazywam się Steve Scott i mam przyjemność być założycielem Neumi Neume i w zasadzie założycielem całego tego ruchu.
And when I'm on a little bit later, I'm gonna have the joy of explaining what a legacy movement is and what a legacy product is.
I to jest ruch. To jest naprawdę niesamowite.
Uh, we are different than anyone else. Our, our science is, uh, beyond imagination.
Rozumiem, że będę tu za chwilę i kiedy to nastąpi, będę miał przyjemność wyjaśnić, czym jest ruch Legacy i czym jest produkt Legacy.
Uh, it is a miracle that we have it, and what we see, nobody has ever seen in any kind of product.
Jesteśmy inni niż wszyscy inni. Nasza nauka przekracza wyobraźnię.
And, uh, that's why our medical board serves for free. We have people from some of the world's finest medical institutions, including Harvard, uh, Mayo Clinic, Cleveland Clinic, uh, Texas Heart Institute, Baylor Medical, Stanford, U C L A, S C, and all of these scientists and doctors, they all serve, uh, unpaid.
To cud, że go mamy i to, co widzimy, nigdy nie było udziałem żadnego innego produktu. I dlatego nasza Rada Lekarska pełni swoją funkcję bezpłatnie.
Why? Because they've seen the difference.
W naszym ośrodku pracują przedstawiciele najlepszych światowych placówek medycznych, między innymi Harvardu, Mayo Clinic, Cleveland Clinic, Texas Heart Institute, Baylor Medical, Stanford, U C L A, U S C, a także wszyscy ci naukowcy i lekarze.
Our hydrostat process, uh, not only in delivering glutathione into the cells, but, uh, other important peptides, amino acids, proteins.
Wszyscy oni pełnią tę funkcję nieodpłatnie.
Uh, it's been amazing.
Dlaczego? Ponieważ zobaczyli różnicę.
And what we See nobody's ever seen.
Nasz proces HYDRASTAT nie tylko dostarcza do komórek glutation, ale także inne ważne peptydy, aminokwasy i białka.
I hope that you will be available. Uh, oh, and, uh, I'll be on, I guess, in about a half hour, so a little over a half hour, and I'll go into a lot more detail.
To było niesamowite. A to, co my widzimy, nikt nigdy nie widział. Mam nadzieję, że będziesz dostępny.
You know, uh, what is a legacy business?
O, i będę, myślę, że za jakieś pół godziny, trochę ponad pół godziny. I podam o wiele więcej szczegółów, wiesz.
A legacy business is a business that keeps, uh, impacting people, uh, whether we're involved or not, and long after we're gone.
Czym jest przedsiębiorstwo z tradycjami? Przedsiębiorstwo z tradycjami to przedsiębiorstwo, które trwa.
You know, I'll be seventy-seven in just a few weeks.
Wywieranie wpływu na ludzi, niezależnie od tego, czy jesteśmy w to zaangażowani, czy nie.
And, uh, to be able to make an impact in people's lives at this stage in life, and we're talking worldwide impact.
A długo po tym, jak już nas nie będzie, wiesz, za kilka tygodni będę miał siedemdziesiąt siedem lat.
And you think, well, I could never do that. It's too big for me. Uh, you know, I,
I móc wywierać wpływ na życie ludzi na tym etapie ich życia, a mówimy tu o wpływie na skalę światową. I myślisz sobie, cóż, nigdy bym tego nie zrobił, jest dla mnie za duży, wiesz, kogo ja znam, co mogę zrobić?
who do I know? What can I do? Do you know that when you share the Neumi products with one other person, that person has a family. They have friends. Uh, they may share with one person who shares with one person who shares with another person.
Czy wiesz, że gdy dzielisz się produktami nami z jedną inną osobą, ta osoba tworzy rodzinę?
We have one lady in, in Nebraska, which is farming country in the United States.
Mają znajomych, których mogą dzielić z jedną osobą, która dzieli się z inną osobą, a ta z kolejną.
She shared Neumi with one lady.
Mamy jedną panią w Nebrasce, która jest rolniczym regionem w Stanach Zjednoczonych.
That lady, within a year, had people on all seven continents.
Podzieliła się nami z jedną damą. Ta pani
And she was changing lives on seven continents with thousands and thousands of people. And it all started with that one person sharing the Neumi opportunity and the Neumi science.
w ciągu roku miała ludzi na wszystkich siedmiu kontynentach i zmieniała życie tysięcy ludzi na siedmiu kontynentach.
And we are science-driven, uh, which is why we have a volunteer medical board that far surpasses, uh, any company in the world.
A wszystko zaczęło się od jednej osoby, która podzieliła się szansą, jaką daje nami i wiedzą na jej temat.
Uh, I don't know of any other company where you get world-class scientists, uh, from so many fields without paying them.
A my stawiamy na naukę, dlatego mamy radę lekarską złożoną z wolontariuszy, C E O przewyższa każdą inną firmę na świecie.
Uh, certainly no pharmaceutical company gets that. And, uh, you know, if anybody comes along and says, we've got a great product, you gotta see what we have, ask to see their medical board.
Nie znam żadnej innej firmy, która zatrudniałaby naukowców światowej klasy z tak wielu dziedzin bez płacenia im pieniędzy. Na pewno żadna firma farmaceutyczna tego nie rozumie.
Usually you'll see one or two doctors, and those doctors are paid very... I remember one doctor I met from one medical board.
I wiecie, jeśli ktoś przyjdzie i powie, mamy świetny produkt, powinniście zobaczyć, o C E O poprosiliśmy ich komisję lekarską.
Well, she was the medical board for a billion dollar network marketing company, and she was paid hundreds of thousands of dollars a year, and, uh, her knowledge of science was very minimal.
Zazwyczaj zobaczysz jednego lub dwóch lekarzy i są oni bardzo dobrze opłacani. Pamiętam pewnego lekarza, którego poznałem na pewnej izbie lekarskiej.
In fact, she, uh, was a chiropractor, and I love chiropractors.
Cóż, była członkinią Rady Medycznej w firmie marketingu sieciowego wartej miliard dolarów i zarabiała setki tysięcy dolarów rocznie.
Listen, there are times I wouldn't be able to walk without my chiropractor.
A jej wiedza naukowa była bardzo niewielka. W rzeczywistości była chiropraktykiem, a ja uwielbiam chiropraktyków.
Uh, they're brilliant, and they, they have your best interest at mind, and they want to go functional medicine rather than drugs.
Słuchaj, są chwile, kiedy nie byłbym w stanie chodzić bez mojego kręgarza.
I applaud that, and I support that.
Są genialne.
In fact, we have, I think we have four chiropractors on our medical board, but we don't limit ourselves to one institution, to one doctor, to one, uh, one uh, oh, area of expertise.
Mają na uwadze twoje dobro i chcą skupić się na medycynie funkcjonalnej, a nie na lekach. Doceniam to i popieram.
We have cardiologists, heart surgeons, uh, and uh, we have people that specialized in pain.
Myślę, że w naszej Radzie Medycznej mamy czterech chiropraktyków, ale nie ograniczamy się do jednej instytucji, jednego lekarza, ani jednej dziedziny specjalizacji.
One created the pain management program for Harvard Medical School.
Mamy kardiologów, kardiochirurgów.
These are very, very uh, brilliant people.
Mamy też ludzi, którzy specjalizują się w leczeniu bólu. Jeden z nich stworzył program leczenia bólu dla Harvard Medical School.
We have a genetics expert in Greece who was, uh, his postdoctorate was at Sloan Kettering, uh, Memorial Sloan Kettering in New York.
To są bardzo, bardzo błyskotliwi ludzie.
And they debate with one other institution whether the, they're the top cancer insti- research institution in the world. And um, it's a constant battle between them and another one. But they're at least in the top two. And he's on our medical board. And because he's on our medical board, we have a really one of the top liver specialists in the world on our medical board.
W Grecji mamy eksperta w dziedzinie genetyki, który odbył staż podoktorski w Sloan Kettering Memorial Sloan Kettering w Nowym Jorku. Obecnie debatują oni z inną instytucją, czy jest to najlepszy instytut badawczy zajmujący się badaniami nad rakiem na świecie.
So uh, when we share, uh, we share
Między nimi a innymi instytucjami toczy się nieustanna walka, ale jest C E O najmniej w pierwszej dwójce, a on jest w naszej Radzie Medycznej. A ponieważ jest on członkiem naszej Rady Medycznej, mamy w niej jednego z najlepszych specjalistów od chorób wątroby na świecie.
one person at a time. I share every time I'm on an airplane flight, uh, every time I'm in a restaurant, every time I'm in a grocery line, people, you know, people need to hear if they have a problem.
Kiedy więc się dzielimy, dzielimy się jedną osobą na raz. Większość z nas tak.
And I'm gonna talk, uh, uh, in a half hour. I'm gonna talk not only about what makes us so different as a company and as far as our science goes, but, uh, why
Dzielę się tym za każdym razem, gdy lecę samolotem, za każdym razem, gdy jestem w restauracji, za każdym razem, gdy stoję w kolejce w sklepie spożywczym. Mam na myśli, że ludzie, wiesz, ludzie muszą to usłyszeć, jeśli mają jakiś problem. A ja będę mówił za pół godziny.
it's worth it.
Zamierzam mówić nie tylko o tym, C E O wyróżnia naszą firmę, a jeśli chodzi o naszą naukę, ale dlaczego warto?
You know, I, I reached retirement financial status when I was twenty-nine years old, and I kept working. Uh, I didn't need to do this, what I'm doing now. And I don't do it because I love to work, 'cause I write books and that can keep me occupied.
Wiesz, ja osiągnąłem status emerytalny, gdy miałem dwadzieścia dziewięć lat i dalej pracowałem.
I do it because we make a huge difference in people's lives.
Nie musiałem tego robić. To, co robię teraz, nie robię dlatego, że kocham pracę, tylko dlatego, że piszę książki, a to pozwala mi zająć czymś czas.
When I was in Greece, uh, I had the joy of meeting a father, and we saw him cry because of the impact we had made on his family, on one member of his family.
Robię to, ponieważ mamy ogromny wpływ na życie ludzi.
And, um, I'm telling you, uh, it is so rewarding.
Będąc w Grecji, miałem okazję spotkać pewnego ojca i zobaczyć, jak płacze z powodu wpływu, jaki wywarliśmy na jego rodzinę.
And there's, uh, we keep, we're not done.
O jednym członku rodziny. I mówię ci, to jest naprawdę satysfakcjonujące.
We keep our science going. We keep developing new ways to use HYDRASTAT, new ingredients, new proteins, new peptides that can impact every aspect of, of human performance and human life.
I oto jesteśmy, jeszcze nie skończyliśmy. Podtrzymujemy naszą naukę.
So we'll talk about that at a, well, let's see, Sergio, what time am I going on?
Ciągle opracowujemy nowe sposoby wykorzystania hydrastatu, nowe składniki, nowe białka, nowe peptydy, które mogą mieć wpływ na każdy aspekt ludzkiej sprawności i życia.
thirty minutes. I hope you'll stay tuned. See you then. You bet. Oh, I appreciate you, bro.
Porozmawiamy o tym za chwilę, Sergio, o której godzinie wychodzę. Będziesz za około trzydzieści minut. trzydzieści minut.
All right. Well, thanks a lot, everyone.
Mam nadzieję, że będziecie na bieżąco.
What an honor to have Steve here to welcome all of you that are here for the very first time.
Do zobaczenia. Dziękuję. Steve, jasne. Doceniamy cię. O, doceniam cię, kolego. Dobrze, dziękuję wszystkim bardzo.
Let's talk a little bit now that we finished the presentation of opportunity.
Jakim zaszczytem jest gościć tu Steve A i powitać wszystkich, którzy są tu po raz pierwszy.
We've introduced a brand new member to the product line here. So one new Uh, product that we have. It's called NEUMI Hair. Look at that one.
Porozmawiajmy chwilę, gdyż zakończyliśmy prezentację możliwości.
Can't see it well, but you know what? I'm gonna go ahead and take a few sprays here.
Przedstawiliśmy zupełnie nowego członka naszej linii produktów, więc nasz produkt nazywa się New Mistrzostwom Europy Hair.
So healthy hair and scalp can sometimes really be elusive. There are issues like dryness, dandruff, thinning, you know, and this is often caused by environmental factors, hormonal changes, or even improper care.
Spójrz na to, wydać okrzyk radości. Nie widać. No cóż, ale wiesz co, zamierzam wziąć kilka psiknięć. Zdrowe włosy i skóra głowy czasami mogą być nieosiągalne.
So let us talk to you a little bit about our brand new product and what it represents. We saw that awesome video, which I love, and I know we're gonna use that quite a bit for going forward, but you know, this aligns perfectly with, uh, our mission.
Są takie problemy jak suchość, łupież, przerzedzanie się włosów, wiesz, i często są one spowodowane czynnikami środowiskowymi, zmianami hormonalnymi lub nawet niewłaściwą pielęgnacją.
And the solution we're introducing to those problems is NEUMI Hair.
Opowiedzmy więc trochę o naszym nowym produkcie i o tym, co on reprezentuje.
So why is this so special?
Obejrzeliśmy ten świetny film, który uwielbiam i wiem, że będziemy go często wykorzystywać w przyszłości.
It offers these benefits, all with the technology we offer here at Neumi, which is Hair Hydrostat.
Ale wiesz, to idealnie wpisuje się w naszą misję, a rozwiązaniem tych problemów jest NEUMI Hair.
That technology will deliver these wonderful ingredients, uh, that we have on there, and we'll talk a little bit more about that.
Dlaczego więc jest to takie wyjątkowe?
But what are some of the benefits you can get from using this product?
Wszystkie te korzyści zapewnia technologia, którą oferujemy w Neumi, czyli HYDRASTAT do włosów.
Hair strengthening, scalp health, moisture, smoothness, heat protection, increased hair density.
Technologia ta dostarcza te wspaniałe składniki, które tam mamy. Porozmawiamy o tym jeszcze trochę.
So these are some of the benefits that you can have from this product.
Jakie jednak korzyści możesz uzyskać dzięki stosowaniu tego produktu?
Again, going back to what Peter shared earlier, uh, with our F D A disclaimer, just a quick reminder.
Wzmocnienie włosów, zdrowie skóry głowy, nawilżenie, gładkość, ochrona przed ciepłem zwiększają ich gęstość. Oto niektóre korzyści, jakie możesz uzyskać dzięki temu produktowi.
But I guarantee that you are going to have a lot of fun, uh, promoting this new product because it's very easy to use, you know, and it complements Neumi skin great. You'll have a wonderful opportunity. They even look really good next to each other. It's I like I'm, I'm a big fan of this new packaging and colors.
Wracając do tego, o czym Peter wcześniej wspomniał w związku z naszym zastrzeżeniem F D A, chcę tylko szybko przypomnieć, że gwarantuję, iż będziecie się świetnie bawić promując ten nowy produkt, ponieważ jest bardzo łatwy w użyciu i świetnie uzupełnia pielęgnację Neumi Skin.
So what this is the product information that will be available in your back office, and it even has the directions. I was getting asked, so how does it work? What are some of the ingredients that it has? It has L-cysteine, you know.
Będziesz miał wspaniałą okazję. Nawet obok siebie wyglądają naprawdę dobrze.
Uh, Bert has talked in depth about what this product offers and, and the benefits.
Jestem wielkim fanem tego nowego opakowania i koloru. No to C E O. Informacje o produkcie będą dostępne w Twoim biurze, zawierają nawet instrukcję obsługi.
So for those of you that, uh, would like to replay any of the NEUMI Week content, your ticket purchase will give you access to view and replay any of the sessions for one month.
Ktoś mnie zapytał, jak to działa, jakie są jego składniki. Zawiera L-cysteinę, wiesz? Bert szczegółowo opowiedział o tym, co ten produkt oferuje i jakie korzyści przynosi.
So take advantage of that. And if you maybe missed, um, a session or you want to go back and learn more about what Bert taught us regarding the ingredients along with Doctor Croshere, you can definitely do so by pushing replay.
Jeśli więc chcesz ponownie obejrzeć jakąś nową zawartość, zakup biletu umożliwi Ci oglądanie i ponowne odtworzenie dowolnej sesji przez jeden miesiąc, więc skorzystaj z tego.
So another great advantage to, uh, having bought a ticket to NEUMI Week. Um, we have <clears throat> other, other wonderful ingredients like, uh, the niacinamide, vitamin B three.
A jeśli przegapiłeś jakąś sesję lub chcesz wrócić i dowiedzieć się więcej na temat tego, czego Bert nauczył nas o składnikach wraz z doktorem Kroszem, możesz to zrobić, naciskając przycisk ponownego odtwarzania.
So one of the benefits is improves scalp circulation, strengthens the barrier to support healthy hair growth and shine.
Kolejną wielką zaletą zakupu biletu na tydzień Neumi jest to, że jest on bardzo drogi.
So I do invite you to take a minute this weekend, um, to just ponder on what you learn and, and start, uh, maybe even making a list of who you're gonna introduce this product to, because we have some wonderful specials that we launched and you do not wanna miss them.
Mamy inne, wspaniałe składniki, jak na przykład niacynamid, witaminę B trzy. Jedną z korzyści jest poprawa krążenia krwi w skórze głowy oraz wzmocnienie bariery ochronnej, co sprzyja zdrowemu wzrostowi włosów i ich połyskowi.
Next week, at the latest, you will have this